Cześć, siemanko, z tej strony Kacpi. To jest mój nowy kanał na YouTubie. Będę sobie nagrywał z gry mm, takie jak Farming Simulator, możliwe, że G T A pięć, Forza Horizon, różnorodne Euro Truck, tak, różne strzelaniny i <clears throat> wszystko. Mam zamiar też nakręcać właśnie poradniki dla was. Tylko jeszcze nie wiem o czym. Znaczy będziecie mnie pytać, tak. Myślę, że będę nagrywał z różnymi osobami. Najczęściej z moim, z moją siostrą i moim kuzynem. To będzie chyba najczęściej. Yy, I myślę też, że to wszystko. A, i odcinki będą wychodzić tak co, nie wiem, co, co tydzień, zależy z czego. Więc dziękuję. Myślę, że się podobało. I do zobaczenia. Pa!